I gotta say, everyone in Poland is very excited about this movie. Tell me, what is it about? For people who don't know yet.
Ukryta gra, as you guys say it in Poland, is <laughs> good.
Brilliant!
I practiced. Is a movie about the Cuba crisis in 1962. It's a movie in which we see a chess game being played out by the Russian champion and the American former champion. Meanwhile, there's a political chess game being played out behind the scenes, and there's a lot of intrigue and a lot of secrets being revealed.
W kontekście tego filmu dużo mówi się o znanej i głośnej obsadzie, ale słyszałem też takie głosy, że niemym bohaterem tego filmu jest Pałac Kultury i Nauki. Czy to był zamierzony zabieg, czy wyszło, mówiąc brzydko, w praniu?
To znaczy nie, to był oczywiście zamierzony zabieg, dlatego że Pałac Kultury jest i symbolem, i jakimś miejscem magicznym, i pięknym, brzydkim, i strasznym, i możemy tych przymiotów powiedzieć bardzo, bardzo dużo. Sprawdził się jako obiekt zdjęciowy. Zresztą, gdyby był taki pojedynek szachowy rozgrywany w latach 60., on by się na pewno rozgrywał w Pałacu Kultury, ale to nie znaczy, że Pałac Kultury nas nie zaskoczył. I faktycznie już w czasie dokumentacji, kiedy szukaliśmy obiektów zdjęciowych, znaleźliśmy niesamowite, ale też w trakcie zdjęć, kiedy wzbiliśmy kamerę w powietrze i zaczęliśmy filmować pałac z perspektywy, której normalny śmiertelnik nie widzi, to on zaczął naprawdę być tak monumentalny, tak groźny, wręcz przerażający, że stał się takim pełnoprawnym bohaterem tego filmu.
O zagranicznych gwiazdach dużo się mówi często, że są ciężkie do współpracy. Jestem ciekaw, jak to przebiegało na planie Ukrytej Gry.
Znaczy, ja nie wiem, jak to jest. Ja mogę powiedzieć, jak było u nas, bo to wszystkie jakieś plotki, sensacje, opowieści okazały się kompletną bajką. Bill jest człowiekiem, który skracał dystans i to nie tylko z pozostałymi aktorami, czy nie wiem, z twórcami, ale on znał imię każdego członka ekipy, witał się ze wszystkimi, także to kompletnie inna rzecz niż sobie wyobrażaliśmy. Co oczywiście jest bardzo wymagający w pracy. On jest perfekcjonistą, jest świetnie przygotowany i wymaga tego też od innych. Także to była z jednej strony niesamowita przyjemność i frajda, z drugiej strony każdy z nas musiał się wspiąć na wyżyny swoich umiejętności, ja na pewno, żeby i temu talentowi, ale tej jego niesamowitej pracowitości i profesjonalizmowi po prostu dorównać.
Tell me, what was it like to work with Polish crew, especially with the late producer Piotr Woźniak-Starak?
Oh, Piotr Starak was really great enthusiasm. He loved making movies, and he loved this movie and this story. And every time he came to talk about it and to deal with it, he was very demanding of himself and what he wanted this to be, but never a tyrant, always collaborator. Yeah, great guy, sad loss.